Możemy ogłosić sukces 11. Pikniku Olimpijskiego Wrocławia i Dolnego Śląska. Mieliśmy rekord frekwencji olimpijczyków. Przyjechało do nas 47 osób z całego Dolnego Śląska i to nie tylko z Dolnego Śląska, bo niektórzy olimpijczycy mieszkają poza Dolnym Śląskiem, w Warszawie, w Częstochowie, w Bolesławcu, w Lubinie, w różnych częściach Polski i przyjeżdżają do nas na piknik. Na naszym pikniku każdy z olimpijczyków jest przedstawiany bez względu na to, czy zdobył medal, czy nie zdobył medalu. Wszyscy jesteśmy razem, wszyscy cieszymy się, że możemy spotkać się.
Ale po prostu piknik olimpijski ma na zasadzie integrację całego środowiska olimpijczyków i z Wrocławia i z Dolnego Śląska. I widzę, że każdego roku to nam się udaje coraz bardziej i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Zawsze takim ważnym elementem naszego pikniku jest bieg śladem konia. Przyjeżdża wielu biegaczy i naprawdę rozmawiałam dzisiaj na temat tego biegu. Frekwencja była bardzo wysoka pomimo tego długiego weekendu. Wielu biegaczy chciało wziąć udział w tym biegu i to też nas bardzo, bardzo cieszy. Na naszym pikniku wszystkie aktywności, nawet kino 9D jest nieodpłatne, zamki dmuchane. Wszystko, co dzieje się na naszym pikniku, wszystkie te aktywności są dostępne. Dzieci nie muszą wyciągać pieniędzy z portfeli rodziców. Po prostu miasto o nas dba i nie wyobrażamy sobie, właściwie od pierwszego pikniku tak było, że wszyscy, którzy tutaj przychodzą, wiedzą, że mogą we wszystkim uczestniczyć, we wszystkich aktywnościach, we wszystkich atrakcjach nieodpłatnie.
Dolnośląska Regionalna Rada Olimpijska pod jej przewodniczącym Mieczysławem Łopatką, a zastępcą Renata Mauer już od kilkunastu lat organizują ten piknik w urokliwym miejscu, w wyjątkowej frekwencji, bo tylu olimpijczyków jest tutaj na ten dzień, kiedy ta impreza jest zorganizowana. Są również i paraolimpijczycy i to też jest precedens w skali kraju, gdzie i olimpijczycy, i paraolimpijczycy są razem. Nie ma barier i tak być powinno. Myślę, że jest to fajne wydarzenie i należą się wielkie słowa uznania i podziwu za tą inicjatywę.
To wyjątkowy dzień. Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj uczestniczyć w tym wydarzeniu. Po raz pierwszy i mam nadzieję, że nie po raz ostatni uczestniczę w pikniku olimpijskim. No jest to niezwykle istotne dla nas, dla tej rodziny olimpijskiej, żebyśmy mogli razem się zebrać i porozmawiać o swoich doświadczeniach i o działaniach, które podejmujemy, jak również dla dzieci, bo wszystko to jest po to, aby promować zdrowy styl życia, aktywność fizyczną i myślę, że takie eventy powinny się odbywać jak najczęściej.
Ja myślę, że takie spotkanie jest bardzo budujące. Ja w związku z tym, że oprócz tego, że jestem byłym sportowcem, jestem też radnym miejskim, działam bardzo dużo i mam mało czasu, nie jestem w stanie być w Warszawie na tych centralnych obchodach Dnia Olimpijczyka, ale niewątpliwie taki piknik olimpijski, który jest organizowany we Wrocławiu, a dotyczy całego regionu, to łączy nasze środowisko i pokazuje też, jaką wielką wartość ma.
No to jest bardzo istotne dla nas. Mamy szansę ponownego spotkania, powspominania wspaniałych chwil, ale też zobaczyć się, jak się czujemy, co robimy, co się dzieje z naszymi rodzinami, bo to nie tylko sport, ale właśnie, tak jak powiedziałeś, te więzi, no, rodzina sportowa.
Będziemy dalej przekazywać nasze historie i będziemy tłumaczyć im, że to się bardzo opłaca dla zdrowia, dla samego poczucia.
Wszyscy, którzy tutaj przychodzą na nasz piknik olimpijski Wrocławia i Dolnego Śląska, widzą, że warto uprawiać sport. Każdy może mieć swoje marzenia i widać, że marzenia się spełniają. Tym świadectwem są właśnie olimpijczycy, którzy pokazują, że sport jest piękny. Sport jest piękny. Po to tu jesteśmy, żeby mówić o sporcie, bo przyjechaliśmy tu nie tylko po to, żeby się spotkać, ale właśnie przyjechaliśmy tu wszyscy po to, żeby rozmawiać z dziećmi, z młodzieżą, zachęcać ich do uprawiania sportu, bo kto wie, czy ktoś spośród nich nie będzie olimpijczykiem.